W ubiegłą sobotę jubileusz czterdziestolecia swojego istnienia obchodził Zespół Szkół Budowlanych. Z tej okazji na terenie szkoły odbyła się uroczysta akademia, a po niej festyn.
Jubileuszową imprezę, nad którą honorowy patronat objął prezydent miasta, rozpoczęła o czternastej przystawka muzyczno-artystyczna. Godzinę później nastąpiło oficjalne rozpoczęcie obchodów czterdziestolecia szkoły. Delegacja wniosła na salę sztandar, którego prawo posiadania przyznano Zespołowi Szkół Budowlanych w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku. Następnie wszyscy zebrani uroczyście odśpiewali hymn narodowy. Na uroczystości obecni byli między innymi przewodniczący Rady Miasta, przedstawiciele Kuratorium Oświaty, dziekan Dekanatu Rybnickiego, przedstawiciele Cechu Rzemiosł, Izby Rzemieślniczej, Izby Przemysłowej, a także dawni i obecni uczniowie budowlanki oraz wielu innych sympatyków szkoły. Zgromadzonych na sali gości powitał Marek Florczyk, dyrektor szkoły, który następnie wskazał, że placówka posiada ciekawą architekturę, że jej atutem były i są obiekty sportowe, takie jak sala gimnastyczna czy basen. Podkreślił jednak, że największym skarbem szkoły są ludzie, którzy tworzyli i tworzą jej codzienność. Warto dodać, że jubileusz stał się znakomitą okazją do tego, by zasłużonym dla szkoły pracownikom wręczyć dyplomy. O oprawę artystyczną tej części imprezy zadbali sami uczniowie, którzy interesująco przedstawili historię szkoły, a także przygotowali występy muzyczne, recytatorskie i kabaretowe. Kolejne wydarzenia działy się już na zewnątrz budynku. Tam gości bawiła grupa Kurczat, następnie zaś wystąpił grający muzykę irlandzką zespół Karantuhil. Dla obecnych na jubileuszu przygotowano także dodatkowe atrakcje. Najmłodsi mogli wziąć udział w specjalnie dla nich zorganizowanych grach i zabawach. Sporą popularnością cieszyła się Wielka Loteria Jubileuszowa, z której dochód przeznaczono między innymi na dofinansowanie zakupu podręczników dla uczniów z rodzin najuboższych. Uczestnicy imprezy mogli także zwiedzić szkołę. Chętnie zaglądano do Izby Pamięci, w której zaprezentowano wystawę prac dyplomowych. Tam też odwiedzający mieli okazję do tego, by przejrzeć szkolną kronikę i wpisać się do wystawionej księgi pamiątkowej. Zmęczeni atrakcjami goście mogli posilić się w bufecie, gdzie czekały na nich grochówka i potrawy z grilla. Jubileusz stał się dla absolwentów budowlanki okazją do snucia wspomnień o latach minionych, do spotkań z dawno niewidzianymi kolegami. Rozmowy toczone między znajomymi ze szkolnej ławy dotyczyły między innymi szkoły, jej oblicza dawnego i obecnego, a także ludzi, którzy tworzyli historię placówki i jej charakterystyczny klimat.